Dzień dobry, witam wszystkich po raz kolejny i dzisiaj zajmiemy się kilkoma sprawami. Ja jeszcze może wrócę tylko na chwilę do tego, co miało miejsce wczoraj. Tutaj oczywiście widzimy w tle to, co miało miejsce wczoraj pod domem Johna Boltona, niedaleko od Waszyngtonu. Jego dom jest w stanie Maryland. I tak jak wiadomo, wczoraj właśnie FBI zorganizowało taki nalocik na dom Johna Boltona, ale również na jego biuro, które znajdowało się niedaleko jego domu. Ale tutaj oczywiście były sygnały dotyczące tego, w jakiej sprawie ten nalot w ogóle został przeprowadzony. Były to dwie kwestie. Jedna z tych kwestii to kwestia jego książki, którą napisał. Ja mówiłam o tym wczoraj, we wczorajszym swoim materiale. No i ogólnie w sprawie tego, w jaki sposób on obchodził się z tajnymi dokumentami i w ogóle co robił z tymi z informacjami poufnymi, których tak naprawdę nie miał prawa przekazywać dalej. Tak więc jeszcze jest jedna sugestia tutaj się pojawiła, że podobno John Bolton zarabiał duże pieniądze za granicą i mógł być zamieszany w handel informacjami wywiadowczymi. No to już są naprawdę grube, grube informacje, bo jeżeli sprzedawał innym krajom informacje, które pozyskał podczas swojej pracy dla rządu amerykańskiego, korzystając ze swoich poświadczeń bezpieczeństwa i dostępu do tych tajnych informacji, no to już jest absolutnie tutaj bardzo duży zarzut. Mogłaby to oczywiście być również zdrada stanu, tak więc <laughs> poważne, poważne wykroczenie. No po prostu to jest już poważna, poważna sprawa. A według dziennikarza, który nazywa się Matt Taibbi, czy też Taibbi, FBI planuje przeprowadzenie kolejnych nalotów na byłych urzędników administracji, podobnych właśnie do tego nalotu przeprowadzonego na dom Johna Boltona. Tak więc miejmy taką nadzieję, no jak wiadomo, w sprawie Rosja, Rosja, Rosja jest wielu ludzi, którzy powinni być surowo ukarani. Wszyscy tutaj czekają już na takie naprawdę duże, duże wydarzenie, które doprowadzi do tego, że po prostu na przykład chociażby taki Obama czy Hillary Clinton zostaną pociągnięci do odpowiedzialności za sprawę Rosja, Rosja, Rosja.
Ale ja jeszcze przypomnę, że podczas tego, kiedy John Bolton, kiedy doszło do nalotu podczas gdy doszło do nalotu na Mar-a-Lago kilka lat temu Donalda Trumpa, no tutaj John Bolton, można powiedzieć, zacierał ręce. Nie ukrywał, że jest z tego powodu zadowolony. No a teraz odwróciła się sytuacja, jak to możemy pięknie powiedzieć. Ten, kto kiedyś był ścigany, teraz ściga. Tak więc w tym momencie to się tutaj już karty się odwróciły. A jeżeli chodzi o Mar-a-Lago, to jeszcze są nowe informacje dotyczące właśnie tego nalotu na Mar-a-Lago. Jak powiedziałam, miało to miejsce kilka lat temu, zresztą w sierpniu. I Kash Patel ostatnio na ten temat się wypowiedział, a mianowicie dyrektor oczywiście FBI, Kash Patel jest dyrektorem FBI.
New reporting here after that Mar-a-Lago. Tonight, ABC 45 minutes arrived and
I powiedział ostatnio, że po zbadaniu sprawy doszli do wniosku, że nalot na dom prezydenta Donalda Trumpa przeprowadzony przez prokuratora generalnego Merricka Garlanda naruszył obowiązujące procedury prawne i standardy.
arrived has been properly classified then to Mar-a-Lago. First visit in the spring.
Nie było żadnych podstaw,
Tonight, that a staff member at Mar-a-Lago called
aby wtargnąć do
this father,
domu Donalda Trumpa, do rezydencji Donalda Trumpa.
President Trump's house
I mają teraz na to jednoznaczną odpowiedź.
about
Dziennikarz zapytał Kasha Patela
another day in paradise. This is a strange sources Department of Justice
konkretnie o to i zapytał go, kiedy wszedł pan na stanowisko i teraz kieruje pan całym FBI, co z tym starym kierownictwem, które zleciło i nadzorowało tę operację?
about alleged former President Trump.
Czy ci ludzie zostali usunięci z biura?
Terrible thing
Na co Kash Patel odpowiedział, że każda osoba, którą przyłapano na nadużywaniu uprawnień lub uczestnictwie w tym procesie, została usunięta z funkcji kierowniczych.
about Garland and FBI Director former President unprecedented.
Jeżeli znajdziemy kolejne osoby zamieszane w te działania, a pamiętajmy, że FBI liczy 37 tysięcy pracowników, podejmiemy szybkie kroki, tak jak robiliśmy to dotąd.
Tonight with our chief. New details extraordinary raid on Donald property in Palm
Wystarczy spojrzeć na listę osób, które zostały zwolnione i na to, co same mówią po odejściu.
45 local
Jak choćby niedawno jeden z przyjaciół Petera Strzoka.
team in Mar-a-Lago.
To pokazuje, że idziemy w dobrym kierunku.
Sources services
To jeszcze się nie skończyło, będziemy działać dalej.
Mar-a-Lago until just as
No i oczywiście czekamy na te dalsze działania.
arriving.
Dziennikarz również tutaj zadał mu kolejne pytanie podczas wywiadu. Dlaczego zaatakowano Mar-a-Lago? Czego szukali? Dlaczego doszło do tego nalotu w ogóle? Do dziś nikt nie wie. To wydarzyło się kilka lat temu i pewnie będziemy o tym dyskutować przez wiele kolejnych lat. Wspomniano też sprawę Russiagate na spotkaniu Trumpa z Putinem na Alasce. O co chodziło? To jest właśnie pytanie dziennikarza. Czy ktoś wie, czego FBI tak naprawdę szukało? Na to z kolei złożone pytanie Kash Patel odpowiedział, że próbowali sfabrykować przestępstwo, którego tak naprawdę nie było.
Island campaign event.
Odpowiedź jest jasna. Nie było żadnego przestępstwa, nie było żadnych podstaw do tego, by zrobić nalot na rezydencję Donalda Trumpa.
Some documents.
Wyjaśniliśmy to ostatecznie. Teraz musimy pociągnąć ludzi do odpowiedzialności, tych ludzi, którzy upolitycznili wymiar sprawiedliwości. FBI musi odzyskać zaufanie Amerykanów, abyśmy mogli skutecznie ścigać najgroźniejszych przestępców, terrorystów czy osoby zamieszane w inne poważne sprawy.
Attorney General
Takie operacje jak, to jest właśnie Merrick Garland zresztą, przed chwilą na ekranie był, takie operacje jak nalot na Mar-a-Lago były całkowicie bezprawne, sfabrykowane i sprzeczne z konstytucją. A teraz zadajemy pytanie, dlaczego to zrobiliście? Wiemy, że nie było powodu, żeby to zrobić. Teraz jest czas na pociągnięcie ludzi do odpowiedzialności. No i właśnie tutaj Kash Patel
Investigation. Republicans win control.
opisuje, w jaki sposób te dwie sprawy się różnią. Mówi, że jeżeli chodzi o nalot na Mar-a-Lago, to ten nalot był absolutnie niezgodny z prawem i nie było żadnych podstaw do tego nalotu. Natomiast jeżeli chodzi o nalot na dom Johna Boltona, to oni mają informacje, które jednak sprawiły, że ten nalot był przeprowadzony zgodnie z procedurami.
Attorney General Garland
Zresztą bardzo ciekawe są oczywiście reakcje lewicy. Można się naprawdę bardzo pośmiać, jaka to jest hipokryzja.
called on him to
Kiedy zorganizowany był nalot na Mar-a-Lago, na dom prezydenta Trumpa,
Get right to Jon Karl again tonight.
wtedy absolutnie nie mieli z tym żadnego problemu. Natomiast teraz używają takich słów, opisując to, co stało, do czego doszło wczoraj w domu Johna Boltona, że to naprawdę jest trudno jest w to uwierzyć.
Out with a new statement tonight.
Nazywają Donalda Trumpa tyranem, porównują go do Putina na przykład, mówiąc, że pozwalając na To, żeby taki człowiek doszedł do władzy, właśnie później dzieją się takie rzeczy. Jest po prostu tyranem, że do tego dopuścił. Tak więc no to jest naprawdę, ja nie mogę tego zrozumieć, ale ja chyba jestem tutaj na innej linii czasowej i kompletnie nie rezonuje ze mną takie rozumowanie. Tak więc ja tego nie rozumiem w ogóle.
Meantime, growing
Dalej, proszę bardzo, jest kolejna sprawa. Teraz przechodzimy do kolejnej informacji. To jest informacja, która dotyczy Alligator Alcatraz i decyzji sądu. Jest to decyzja sądu federalnego i
Is outside the detention facility.
21 sierpnia federalna sędzia nakazała prezydentowi Donaldowi Trumpowi oraz stanowi Floryda, aby zaprzestać umieszczania ludzi w Alligator Alcatraz. Chodzi oczywiście o ośrodek detencyjny dla nielegalnych imigrantów na terenach Everglades na Florydzie. Sędzia również zakazała dalszej rozbudowy tego obiektu. A dlaczego? Tutaj nie chodzi o traktowanie tych zatrzymanych, czy też o jakiekolwiek sprawy, które mają związek z samą procedurą, z samymi procedurami. Chodzi o coś innego. Sędzia Kathleen Williams przyznała rację organizacjom ekologicznym, które pozwały placówkę, twierdząc, że zagraża ona środowisku Everglades i tamtejszej faunie. Ośrodek znajduje się 60 km na zachód od Miami i swoją nazwę zawdzięcza oczywiście otaczającym go rozległym bagniskom, które są zamieszkiwane przez może troszkę mniej sympatyczne niż inne zwierzaki, aligatorki. Ośrodek może pomieścić 5000 ludzi. I choć decyzja nie zamyka całkowicie ośrodka, tylko ogranicza jego działalność, no oczywiście tutaj jest kontrowersja, ponieważ wiadomo, że DeSantis, gubernator Florydy, się z tym absolutnie nie zgadza. Zresztą administracja Trumpa też nie. W orzeczeniu sędzia stwierdziła, że władze nie mogą przywozić na teren żadnych nowych osób, które nie były tam już wcześniej przetrzymywane w chwili wejścia tego postanowienia w życie. Nakazała również, by w miarę przenoszenia zatrzymanych w inne miejsca część infrastruktury została rozebrana. Konkretnie zabroniono montowania dodatkowego oświetlenia przemysłowego, utwardzania dróg, zasypywania, kopania, grodzenia czy też jakiejkolwiek innej rozbudowy terenu. Sędzia nakazała także usunięcie części sprzętu i instalacji pomocniczych. Władze W ciągu 60 dni mają usunąć wszystkie generatory, zbiorniki paliwowe, kanalizacyjne, odpady i pojemniki na odpady, które zostały zainstalowane w ramach tego projektu. Część ogrodzeń i dodatkowe oświetlenie, które już zbudowano, również musi zostać zlikwidowane. Sędzia również napisała, że decyzja ma na celu dostosowanie się do prawa Florydy chroniącego zagrożone ekosystemy Everglades. No, tak jak powiedziałam, gubernator stanu Florydy nie zgadza się z tym, a wręcz można powiedzieć, że otwarcie zlekceważył to postanowienie sędzi, określając je jako motywowane politycznie. Zapowiada, że nie pozwoli, by stanowe działania w sprawie imigracji zostały wstrzymane. Powiedział, że taka decyzja nie jest dla niego również tutaj żadnym zaskoczeniem. Powiedział, że deportacje będą kontynuowane, tak więc absolutnie tutaj, a jeżeli chodzi o dalsze działania, to absolutnie właśnie nie będzie nic zaprzestawać. Ale to nie wszystko, ponieważ nie tylko tutaj mówi o tym, że po prostu nie zgadza się z tą decyzją, ale również mówi, że również działa, a konkretnie odwołał się oczywiście już od tej decyzji. Jeżeli chodzi o tą decyzję, to nie tylko mówi, że Floryda ma prawo wspierać egzekwowanie prawa i usuwanie nielegalnych imigrantów, nie tylko z Florydy, ale z całych Stanów Zjednoczonych, ale również zapowiedział otwarcie kolejnego ośrodka migracyjnego, który będzie się nazywał Deportation Depot. Ja, tak jak powiedziałam, to nie są tylko puste słowa. Złożył również apelację od decyzji Sądu Federalnego. Ta apelacja została złożona do 11 Okręgowego Sądu Apelacyjnego w Atlancie. Nie ma na razie tutaj szczegółów dotyczących argumentów prawnych zawartych w tej apelacji. Tak więc tak sprawy wyglądają na Florydzie. Niedawno zresztą jeszcze mówiłam, że jest już w trakcie przygotowanie ośrodka detencyjnego, które będzie otwarte w stanie Indiana, tak więc będzie tutaj tego jeszcze więcej. A teraz już informacja dotycząca tego, co jest w tytule dzisiejszego materiału.
After deploying the National Guard to
Chodzi o Gwardię Narodową i mamy informację, że nawet do 1700 członków Gwardii Narodowej zostanie zmobilizowanych w 19 stanach w najbliższych tygodniach, aby wspierać Departament Bezpieczeństwa Wewnętrznego w ramach akcji administracji Trumpa przeciwko nielegalnej imigracji i przestępczości.
Ta informacja została potwierdzona przez urzędników Pentagonu. Dokumenty pokazują planowane aktywacje w 19 stanach ze statusem obowiązującym od 19 sierpnia do połowy listopada. Największa obecność gwardii przewidywana jest w Teksasie, no i
Numbers over 2,000 National Guardsmen
oczywiście, jeżeli chodzi o Teksas, no to wiadomo, że
We know short, and those National Guardsmen are coming
na pewno to jest dlatego, że po prostu Teksas graniczy z Meksykiem i taki stan jak Teksas ma większą obecność ludzi, którzy są nielegalnymi imigrantami. Tak więc właśnie prawdopodobnie z tego powodu właśnie więcej będzie tej Gwardii Narodowej w stanie Teksas. Co jeszcze? Członkowie Gwardii Narodowej będą wspierać ICE w zarządzaniu sprawami, transporcie, logistyce i pracy biurowej związanej ze sprawami dotyczącymi nielegalnych migrantów, na przykład zbieranie danych osobowych, pobieranie odcisków palców, próbki DNA i fotografowanie osób w areszcie ICE. Zgodnie z ustawą, która nazywa się Posse Comitatus, jest to ustawa z 1878 roku, użycie wojska w egzekwowaniu prawa cywilnego jest ograniczone, jednak żołnierze Gwardii Narodowej zostaną zmobilizowani na podstawie tytułu 32, do którego Posse Comitatus się nie stosuje.
Logistical tasks,
A co to jest ten tytuł 32, czyli tak zwany Title 32? Jest to część amerykańskiego prawa federalnego regulująca działalność Gwardii Narodowej. Pozwala żołnierzom Gwardii Narodowej działać pod dowództwem stanowym, ale z finansowaniem federalnym. Daje elastyczność w misjach, które są związane z ochroną stanu lub reagowaniem na katastrofy bez pełnej mobilizacji wojskowej. A jeszcze nawet podczas wczorajszej konferencji prasowej w gabinecie owalnym nie tylko Donald Trump wspomniał o Gwardii Narodowej w innych stanach, ale również konkretnie wspomniał o takim mieście jak chociażby Chicago.
I think it is a
Po prostu powiedział, że Chicago będzie następne. Zasugerował, że Chicago będzie następnym miastem, gdzie zostanie podjęta federalna interwencja w celu zwalczania przestępczości, bezdomności i nielegalnej imigracji. Tak więc to samo, co dzieje się teraz w Waszyngtonie.
będzie się działo prawdopodobnie w Chicago. Zaproponował rozmieszczenie Gwardii Narodowej w Chicago po tych podobnych działaniach w Waszyngtonie czy też w Los Angeles. Powiedział, że w Chicago jest bałagan i stwierdził, że mieszkańcy tego miasta domagają się pomocy federalnej. No i oczywiście nie można się było spodziewać innej reakcji od gubernatora stanu Illinois, czyli od J.B. Pritzkera. Jest absolutnie przeciwny temu, zwłaszcza i również burmistrz miasta jest przeciwny temu, Brandon Johnson, czyli burmistrz Chicago, stanowczo sprzeciwiają się temu pomysłowi, no ale chyba tutaj będą mieli mało do powiedzenia w tej kwestii. Twierdzą, że takie rozmieszczenie mogłoby zwiększyć napięcia i jest niepotrzebne, biorąc pod uwagę ostatnie postępy miasta w zmniejszaniu przestępczości. No nie wiem, jakie są te postępy miasta w zmniejszaniu przestępczości. Dodatkowo również podkreślają, że rozmieszczenie wojska bez zgody stanu byłoby niekonstytucyjne. Tak więc takie są komentarze, ale czego można było się innego spodziewać po takim stanie jak Illinois. No i jeszcze takich kilka tutaj uwag do tej konferencji prasowej, do tego, co miało miejsce wczoraj w gabinecie owalnym. Otóż pojawiły się takie komentarze i absolutnie ja tutaj nie mówię, w co wierzyć, ja tylko spotkałam się z takimi komentarzami, dlatego zdecydowałam się na to, żeby o tym wspomnieć. Spójrzcie, w jaki sposób tutaj ci panowie są ubrani. Może jeszcze zrobimy sobie najpierw tutaj taki zdjęcie, pokażę z platformy X, z Twittera, ponieważ na platformie X pojawiły się komentarze dotyczące tego, że panowie nie mieli na sobie krawatów i wystąpili bez spinek do mankietów. Mnóstwo jest takich komentarzy, że jest to symboliczne, że absolutnie nie było to przypadkowe, tylko że jest to sygnał. Jest to sygnał, który pokazuje, że jest to po prostu koniec gry, że wojna się skończyła, że umowa jest zawarta, że już nie ma żadnych tutaj powiązań, tak jak krawat może symbolizować takie właśnie powiązanie z czymś, zawiązanie, tak jak stryczek być może. Tak właśnie fakt, że wystąpili oni podczas tej konferencji prasowej w gabinecie owalnym bez krawatów i bez spinek do mankietów, może to sugerować właśnie jakiś ukryty tutaj sygnał.
który sugeruje, że jest to końcowe sprzątanie i że absolutnie tutaj nie powinniśmy patrzeć na to jak na coś przypadkowego, tylko jest to odcięcie jeszcze takich właśnie ostatnich już symboli, ostatnich takich właśnie sznurów, odcięcie od kabały i od deep state, od głębokiego państwa. Tak więc możecie sobie myśleć na ten temat, co chcecie, ale nawet Grok, czyli sztuczna inteligencja, która została spytana na platformie Twitter o interpretację tego, właśnie w taki sposób odpowiedziała. Tak więc taka jeszcze ciekawostka. I jeszcze ostatnia rzecz na dzisiejszy dzień, również taka dosyć ciekawa, proszę bardzo, pojawiły się takie z kolei zdjęcia, materiały na Twitterze również. I tutaj możemy zaobserwować, jak chodzi prawdziwy robot, a obok tego możemy sobie porównać to do tego, w jaki sposób chodził, czy też chodzi cały czas Joe Biden. Tak więc widać naprawdę tutaj podobieństwa, jak się człowiek przyjrzy, no jest to podobny sposób chodzenia Joe Bidena, tak jakby chodził robot. Tak więc tyle spraw dzisiaj, na dzień dzisiejszy. I naprawdę po raz kolejny mogę powiedzieć, że od momentu, w którym skończyłam wczorajszy materiał, no naprawdę znowu bardzo dużo się dzieje, tak więc informacji jest mnóstwo, ale w sumie to chyba dobrze, dlatego że nareszcie mamy informacje, które są dobre. No i wiadomo, oczywiście zostały również tutaj upublicznione nagrania, transkrypcja rozmowy, która została przeprowadzona w zeszłym miesiącu z Ghislaine Maxwell. No ja tutaj nie będę tego sama interpretować. Kilka godzin temu podałam, przetłumaczyłam bardzo krótki materiał, w którym można się więcej dowiedzieć z tego, co konkretnie Ghislaine Maxwell powiedziała. A jeżeli chodzi o interpretację, no to to już tak jak powiedziałam, każdy może sobie to interpretować na własny sposób. Serdecznie pozdrawiam wszystkich i widzimy się już niedługo. Do następnego razu.